Wigilia Wszystkich Świętych. Najbardziej magiczny czas w roku. Noc wróżb, ciemnych czarów, duchów o zmroku. Światy żywych i umarłych wtedy się przenikają. Różne konsekwencje z tego wynikają. Zaraz się o tym przekonacie, gdy opowieści mej posłuchacie. Ciemnieje. Jest 31 października. Łosiów już mroczny zmierzch suto przenika. Wówczas grupa pracowników z zakładu miejscowego wraca ze zmiany, obgadując szefunia swojego.
O, tak, idę do O, się dłużej, jutro się no, nie.
Za bramami gadka robi się na całego, bo na temat kumpla schodzi z Oderu pobliskiego.
Chłopaki, chodźcie, to samochodem wracamy. Nie, no się pojedziemy. Nie, my mamy rowery, wiadomo, nie?
Tęsknym spojrzeniem wszyscy Agropol żegnają i spędzone dziś chwile tam wspominają.
Nie, no dobra, ale czekaj, bo tam jeszcze zostało trochę rzeczy do się wrócić.
Powazelinili, nieco popsioczyli, po czym na swoje strony się porozchodzili.
Gdzie się wraca, jutro sobie zrobi to Nie, no jutro ci się święty, co ty powiesz?
Jeden do żoneczki na obiad się spieszył, drugi idąc myślą o panienkach grzeszył, trzeciego kumple autem zabrali, czwarty, piąty rowerami do parku wjechali.
A nie, no faktycznie, no to dobra, no to na razie. No na razie, no no to dobra. No to trzymajcie się, no trzymajcie się, no, na razie, no.
Latarnie nie świecą, księżyc za chmurami, trzeba było pojazdy kierować skrótami. Najpierw jednak o drzewo je poopierali i z toreb po piwku powyciągali, które z wielkim trudem namacali, kiedy na ciemności narzekali. Pragnienie ugasić trzeba było, a w towarzystwie milej się piło. Pochwałę dziś od bosów swych dostali, więc sącząc trunek podśpiewywali.
I jeszcze jeden, jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam. <laughs>
Jeszcze jeden i jeszcze raz.
100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
100 lat, 100 lat,
100 lat niech żyją nam. <laughs>
Dobrze się wespół piwkowało, w końcu do domu dotrzeć by się zdało. By puszki bagaży nie obciążały, w pierwsze lepsze krzaki z hukiem poleciały. Nikt nie widział zresztą, przykryją je liście, no bo kosza w pobliżu nie było <laughs> oczywiście.
Jeden wypruł do przodu, drugi pedałuje, aż tu nagle trach! Przystanął zatem i pomstuje.
Dętka poszła. Cóż na to w tej chwili poradzić? Trzeba inwalidę pod strzechę prowadzić.
Wlecze go za sobą, plączą mu się nogi. Nagle odkrył, że chyba musiał zboczyć z drogi. Kierunki pomylił, no i wlazł gdzieś w krzaki. W bluszczach ugrzązł, jakby trzymały go haki. Rzucił rower z nerwami, wyklina co wlezie.
Aj, to ślepy dziad! Nie widzi jak lezie!
Wypalił zaraz z wisielczym humorem. Nagle jakby piekło otwarło się z rumorem. Coś z góry od strony ruin zleciało i mu nad uchem zaskrzeczało. A już myśleliśmy, że nam biada, nie spotkamy tu żadnego dziada. Do rysopisu dziadów pasuje, których się w pieśniach tak opisuje. Nie są tacy szwarni, nie są tacy szwarni, jak się wydawają. Są niezguły i gramuły, krzywe nogi mają. <laughs> Pomyślał chłop, młodzież się z niego najgrywa, co na imprezkach w ruinach często nocą bywa.
Zamiast pomóc człowiekowi, to się naśmiewają. Za grosz kultury gówniarze nie mają.
Przy spichlerzu lampy się znagła zapaliły, ciemności parkowe z leksza rozświetliły. Przyjrzał się wówczas tej niby młodzieży. Patrzy i osłupiał, oczom swym nie wierzy.
Czyżby się dzieciaki poprzebierały i głupio w chaszczach ludzi zatrważały?
Aby ich o atak serca przyprawiać? Nie godzi się tak cudzym kosztem zabawiać. Jakieś trupie czachy, kaptury, peleryny.
No nie, słuchajcie, to są przecież kpiny. Tych z Irlandii czy Ameryki naśladujecie? Cukierków ode mnie nie dostaniecie. Z kanapki mi tylko skórki zostały. O, już nie. Po drodze z torby wyleciały.
I co tak sterczycie? Pomóżcie starszemu, a was nie wydam księdzu naszemu.
Na mszę, na mszę nam właśnie trzeba. Mamy dość czyśćca, chcemy do nieba. Pokaż nam zatem kościoła bramy, a o północy tam się udamy, tak jak tradycja dnia tego każe.
Już ja wam drogę do raju pokażę, jeśli mnie stąd nie wyciągniecie. Widzicie, że but mi ugrzązł w zielsku przecie. Lepiej wy powiedzcie, którędy ja iść mam. Wprawdzie na osiedle trasę dobrze znam, tylko jakimś trafem pobłądziłem, choć zaledwie jedno piwko wypiłem. O, wreszcie się nogi z chwastów wydostały. Sprawdzę, czy mój rower jest nadal cały.
Widzi ulicę zatem i światła samochodu.
A, czyli teraz w prawo. No to chodu.
Ruszył z miejsca, a głosów za nim sfora woła. Nim odejdziesz, zaprowadź nas wpierwej do kościoła. Gdy ksiądz odprawi za nas mszę, do niebios bram udamy prosto się.
Prędzej do piekła wrót zajdziecie, jak dalej straszyć ludzi będziecie.
My jeno raz w roku na ziemię schodzimy, ale drogę powrotną częstokroć gubimy. Dawni śmiertelnicy na ścieżkach ogniska palili, stawiali jadło w drzwiach, za dusze wszystkie się modlili. Obrządek dziadów z namaszczeniem odprawiali. Więc ty, dziadzie...
Znów mnie będziecie przezywali? Ja mam się włóczyć z przebierańcami? Jutro pogadam z waszymi rodzicami. A może wy przyjezdni, co? Potrzebne nam tu jeszcze obce zło.
Jakże mam z wami wędrować, tarar? Jakże mam z wami wędrować? Będą się ludzie, będą się ludzie, będą się ludzie dziwować.
Co wy za jedni? Zerwę maski wam te i wtedy wszystko okaże się. Przestańcie kombinować z pociętymi dyniami i przystrajać się tymi trupimi czachami.
Zamachnął się, dłoń twarz na wylot przenika. Co z tego faktu zatem wynika? Że to nie żadna postać żywa, ale parkowa zjawa prawdziwa. Struchlał. Czyżby to zwidy były?
Aż tak mi procenty do łba uderzyły? Kumplom nic nie powiem o tym, cicho sza. Bo jak do szefów dojdzie, czeka mnie a ja bez trunków żyć nie mogę. Ale póki co, pora mi w drogę. Głodny jestem, że konia zjadłbym z kopytami, a czas tracę gadając z imaginacjami.
Pij, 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 bracie, pij, na starość torba i kij.
Kiedyś grałeś 46,
a teraz nie masz co jeść.
<laughs> Nadal mnie męczą omamy słuchowe? Jak odpocznę, odzyskam rozsądek i głowę. Biorę rower i zwiewam, bo przyznam szczerze, że zaraz zacznę widzieć nietoperze.
Litość wpierw człeku okaż i szlak do świątyni wskaż.
Po rozgrzeszenie trzeba iść na lewo. Uwaga tylko na tamto drzewo. Więcej wam zmory pomóc nie mogę. Bywajcie, no i krzyżyk na drogę.
Dziękujemy, że nam miłosierdzie okazałeś i ten błogosławieństwa znak wykonałeś. On nam otworzył zbawienia bramy.
Naraz chłopu sprzed oczu zniknęły omamy.
Uff, to świadczy o tym, że chyba trzeźwieję. Lecz gadam do siebie, czyli też głupieję. Ach.
Niespodziewanie inny głos ciszę mu przerywa. Nie wiadomo skąd ów w ogóle się dobywa. Jak śmiałeś uwolnić te przeklęte dusze? Za ten czyn skażę cię zaraz na katusze.
A cóż to znowu za cholera do moich myśli się dobiera? Jak jędza wykrzykuje w niebogłosy. Ślepia ma zielone oraz rude włosy. <laughs>
Szumi dokoła park. Czy to jawa, czy sen? Co ci przypomina, co ci przypomina widok znajomy ten?
To by mogła być żona moja ukochana, ale to pewnie dziewczyna <laughs> za wiedźmę przebrana.
Owszem, wiedźma, lecz w każdym calu prawdziwa. Prosto z piekieł do ciebie, kochasiu, przybywa.
Cukierków słodziutka też ci się zachciało? <laughs>
Co innego mnie do ciebie, chłopino, przygnało. Tamte dusze do podziemi trafić dzisiaj miały, a przez twoje rozgrzeszenie akurat mi zwiały. W zamian twą duszyczkę wezmę teraz sobie i w mym czarcim zamku męża z ciebie zrobię. Przyda mi się w domu taka losu ofiara. To będzie dla ciebie słodziuteńka kara. <laughs> On zimny, on zimny, a ona gorąca. On nie chce, on nie chce, ona go trąca. Szpony zachłannie na niego kładzie. Ruszaj do piekła, ty stary dziadzie. <laughs>
Ja twoim facetem? Nie, niedoczekanie. Ubzdurałem sobie to całe gadanie. Czarownice w XXI wieku? <laughs> Ty chyba zwariowałeś, człowieku.
Biegnie chłop na oślep, huknął czołem w drzewo, rozgląda się wokół, na prawo, na lewo. Słyszy obok kroki. Wziął oddech głęboki.
Muszę chyba zapomnieć o piciu. Już jedna jędza słodzi mi w tym życiu. Z deszczu pod rynnę? Ratuj mnie, mój Boże! To niesprawiedliwe. Tak być nie może!
Ach, ruda wiedźmo, zielone oczy twe. Ach, w słodki jasyr chcesz zabrać życie me.
Ty głupia babo, choć się na magii znasz, to mi tak rady nie dasz.
Nie pójdę z tobą. Na nic twe czary.
Cześć ty nareszty, ogłupiał stary? Do pnia gadasz? Gdzie rower podziałeś? Tylko nie mów, że go z pracy nie zabrałeś. Znowu żeś z kumplami zaliczał bary? A ja czekam jak durna i podgrzewam gary. Do domu i to w te pędy. Już ja ci pokażę, którędy.
Hej, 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 czarownico, siostry czasem ci nie trzeba? Bierz tę, a ja, jak duchy, zakosztuję nieba. <laughs>
Co tam pod nosem mamrotałeś? No mam nadzieję, że mnie przepraszałeś. Idź po rower, tam leży, bo jutro łupem będzie w kradzieży. Ech, pójdę sama. Pewnie nie wiesz, gdzie jest.
Spodobał mu się żonki miły gest. Cieszy się w duchu, ręce zaciera, lecz wraca żona u boku rowera. Mina mu zrzedła i westchnął z cicha.
Życie niesprawiedliwe bywa, do licha.